I cóż, witamy na locie numer 5, a w zasadzie na dogrywce po locie, gdzie już wiemy, jak to wszystko wyglądało. Jest poniedziałek, koło 17. Wysłanych na ten lot zostało 11 gołąbków. 8 jest w domu. 3 lecą, brakuje późnego rocznego samczyka, rocznej samiczki dwuletniej, no, takiej dwulatki, która w tamtym roku też przyszła po sezonie, bo zawinęła się na pierwszym locie, już jako młoda miała jakąś tam przygodę, więc mogła się poddać. I cóż, z przebiegu lotów, znaczy z tego co widać po liście konkursowej, no lot nie był łatwy, ale też nie był katastrofalny. Konkurs trwał w oddziale godzinę 25, co i tak było dość dobrym wynikiem, bo tu sąsiednie oddziały z podobnych miejscowości. No troszkę gorzej to wypadło. Jeden oddział w ogóle z naszego okręgu rejonu przełożył sobie zegary na dzień kolejny. Do tej godziny 18, o której były zegary, wróciła generalnie w oddziale połowa gołębi. Tak z list wynika. Natomiast no <clears throat> na zegarach widać było znaczne rozwarstwienie, ale o tym tam będzie dalej w filmie. Myślę, że cieszy w sumie wynik ilościowy. Roczniaki w zasadzie na 5 włożonych, 3 w domu, w tym jeden tamten samczyk, który się zazwyczaj spóźnia, usiadł jako pierwszy i odbił się jako 145 w oddziale, 42 w sekcji, więc taki małe pocieszenie. A w ogóle z rocznych gołębi to był 10. roczny gołąb w oddziale. Tak na szybko patrząc, więc no chociaż tyle. Cóż, no zapas sił jakiś tam miały, bo na noc było ich 7, jeden doleciał rano, tak jak mówiłem. Natomiast no czasy są jakie są, to zobaczycie tam w trakcie, no ten jeden właśnie się załapał w konkursie, drugiemu niewiele brakło. Trzeci był już późno na zegary. Natomiast no tutaj to myślę, że akurat cechy wolicjonalne zaważyły, a nawet nie tyle może przygotowaniem, bo przychodziły te gołębie zmęczone, ale nie zajechane. Zresztą no jest godzina dzisiaj 16 i widać, że raczej nie ma tragedii. Nie są ospałe czy coś takiego, więc To cieszy. No generalnie ciężki lot, ciężki. I nie tylko dla mnie, więc cóż, czas tutaj ma teraz w sumie drugorzędne znaczenie, ale mówię, widać było ewidentnie na liście konkursowej, widać, że hodowcy, którzy dysponują wyrównanym stadem i materiałem selekcjonowanym od kilku lat, to po prostu jak zaczynają gołębie siadać, to regularnie w miarę siadają, siadają i tutaj pewnie zasługa w tym też hodowców, że tak siadały, tak, ale przypuszczalnie nawet gdyby były słabiej przygotowane, to też by siadały równo. Tutaj jest młode stado, przygotowanie też jest jakie jest, więc no też co tu od nich cudów wymagać, tak? Walczymy dalej, jest na tą chwilę 11 gołąbków do zakoszowania na 300. Zobaczymy, co będzie z tym samczykiem. Czy on przyleciał, właśnie on przyleciał z treningu po 4 tygodniach, natomiast czy on nie odnowiła mu się kontuzja, bo to jest akurat ten, który przed sezonem miał tą kontuzję skrzydła, więc zobaczymy. A na dalszą część to zapraszam, komu się chce te wypociny nasze oglądać. Jest nam niezmiernie miło. Fajnie, że tam paru hodowców z sekcji też tam w to zagląda i jakiś pozytywny odzew jest, więc fajna sprawa. Pozdrawiamy i wszystkim gratulujemy i życzymy udanych powrotów, co by tych gołąbków było jak najwięcej na następny lot. I zapraszamy na dalszą część. Mamy niedzielę, <clears throat> godzina 14:17, prawie 8 godzin lotu. Z tego, co gdzieś tu dotarły do nas informacje, nie tak dawno, gdzieś z 10 minut temu, maksymalnie 15 może, pokazały się gołębie, no gdzieś ze 30 km wcześniej przed nami u takich czołowych hodowców. Także wyglądamy. Wiaterek troszkę widać, drzewa się ruszają. Generalnie większość trasy pod wiatr, końcówka z wiatrem delikatnie północnym. Gołębnik, można powiedzieć, czeka ten jeden, który tutaj sobie nie poszedł, bo przyleciał w środę, i jest jeden, który przyleciał wczoraj wieczorem. Z samców przyleciała też jeszcze jedna roczna samiczka. Reakcję moją, jak to wczoraj zobaczyłem, to zobaczycie na końcu filmu. Nawet aż to nagrałem z radości. A teraz cóż, no. Tu jest kulawa, właśnie, o, to jest ta samiczka, która doleciała i tu gdzieś sobie siedzi kulawa, która też czeka.
A my wyglądamy. Myślę, że jak do wpół do coś przyleci, do wpół do trzeciej, no to będę bardzo, bardzo zadowolony, bo to będzie raczej przyzwoity czas. Natomiast jak to finalnie wyjdzie, postaramy się jakoś to uwiecznić. Pozdrawiamy. No i mamy pierwszego gołębia, ale już zaleciał jakby od miasta, <laughs> czyli przeleciał 91,44. Gołąbek, który do tej pory cały czas miał problemy z tymi prędkościami, ale no fantastycznie sobie myślę, mimo że jest dopiero godzina od pierwszych gołębi, o których wiem, to i tak jest mocno przyzwoicie, roczniaczek. Zaraz mu przynoszę samiczkę i daję znać kolegom, także super. No i cóż, poszedłem na kawę i po godzinie od pierwszego, 15:07:30, tu 15:07:23, prawie równo godzinę, przyleciał drugi dwuletni samczyk. Biorąc pod uwagę fakt, jak to wygląda w niektórych hodowlach, gdzie nie ma nawet pióra, no a tu się samice tuką, no to niby nie jest tak źle, bo można powiedzieć, że jest 20%. Patrząc na to z tej perspektywy, jak były szykowane i czego bym oczekiwał od nich, no to powinno być tych gołębi więcej. Powinny być chociaż 4, 5 to by było pewnie bardzo dobrze, bo to by była połowa, a to raczej mało prawdopodobne. No natomiast no te dwa, no nie jestem zachwycony, powiedzmy. Coś tam przyleciało, ale szału nie ma. Zobaczymy, jak to dalej będzie, jak z zegarami. Pewnie to już jest po konkursie, bo czołowi hodowcy tam, z tego co słyszę, to mają ci, co kładli sporo, liczbowo mają sporo. No ale mówię, myślałem, że troszkę to będzie lepiej wyglądało. No widać, że gołębie nie są jakoś strasznie wyjechane, ale no ale cóż, pogoda jest taka jaka jest. Błękitne niebo, słonecznie. Czasu jeszcze zostało trochę. Ciekaw jestem tylko tak naprawdę, jak to liczbowo się zakończy na koniec dnia. Niemniej, no, chyba to jest kolejna moja porażka, ale cóż, bywa. Wyglądamy dalej. I 17:15, czyli znowu godzina od pierwszego jest roczny 9102.
Bardzo nas to cieszy. No chodź, chodź, masz, napij się. Ale z tego, co się orientowałem niedawno, no nie jest tak kolorowo, bo i u czołowych hodowców gołębi jest około 30% w niektórych przypadkach, więc u nas w zasadzie też jest 30% w tej chwili. No niecałe. Niecałe, jakby było. No nie no, w zasadzie. No niecałe, powiedzmy tam. Kawałek pióra brakuje, jakby usiadł czwarty, to było git. A jeszcze pewnie 33,14 i ten 16,019 to przylecą, bo to lumpy takie obiboki. No ale ten to widać, że się zmachał, nie? Także fajnie, że roczny. Cóż, czekamy dalej. Pozdrawiamy. Już mamy przed 20 prawie. To jest gołąbek numer 6 u nas, czyli przekroczyliśmy połowę. Przy okazji na zegarach byliśmy o godzinie 18. W zegarze mieliśmy 3 gołębie, przyjechaliśmy z zegarów, czekał na nas czwarty. Za chwilkę przyleciał piąty. To jest gołąb numer 6, natomiast na zegarach sytuacja wyglądała tak, że czterech hodowców miało 3/4 gołębi. W sekcji mamy około 35 chłopa. 4 3/4 gołębi, z 3 koło połowy. Większość mniej niż połowę. Było kilku takich, którzy mieli po jednym gołębiu albo wcale, przykoszowanych 30 prawie, mniej więcej, a więc no, lot nie należał do łatwych. Oddział są... Zaraz zostaniesz, Jurek, wiesz. Oddział sąsiedni przełożył zegary na dzień jutrzejszy. Także skala trudności lotu dość, dość. Zobaczymy, ile jeszcze się tych... No chodź, napij się, chodź, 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 chodź. Ile się jeszcze tych gołąbków zleci. Z 5 rocznych są 3. A tu jeszcze widać, gołębie latają. O, jest nasza. Ha. Czyli gołąbek numer 7. To jest na 100% 33,14. Z 2014 roku jej samczyk jest. Także temperatura spadła. Swoje odsiedziała na dachu i przyszła. No, czyli można powiedzieć, w sumie jak na taki ciężki lot, to chyba mimo tego, że czasy słabe, to ilościowo powinienem być zadowolony. No chodź! Chodź, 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 chodź! Jeszcze masz siłę latać. Chodź, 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 chodź! Chodź, chłop czeka, chodź. No to może jeszcze coś przyleci. Także zobaczymy. Pewnie za niedługo sobie zobaczycie to, co było przed robione, co było w trakcie. No i cóż. Pozdrawiamy zaraz, tak? Chodź, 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 chodź. I pierwsze do półki, do samca, nawet nie do jedzenia.
To jest gołąb, który przyleciał no pewnie koło 19. Z masy zjechał, natomiast no nie śpi, nie jest zajechany totalnie. Wiadomo, jest zmęczony, ale no nie jest po prostu, nie są to zwłoki, tak? Ta pstra, która przyleciała, też akurat się udało ją uchwycić. De facto gołąb po kontuzji, jako gołąb młody rozbity na pół mostek, pęknięty. Więc no cóż, przy 9 godzinach lotu prawdopodobnie jej to doskwiera. Więc też do wybaczenia, no. Także brakuje jeszcze trzech samiczek, samczyka późnego jednego, samce ładnie dzisiaj się zeszły. Samca jednego późnego i trzech samiczek. Dwóch dwuletnich i jednej rocznej. Także czekamy, pozdrawiamy. A tu o, dzisiaj taka niespodzianka. Tego jeszcze nie grali. Przyleciał samczyk z lotu 91,45. Ten, który był przed sezonem kontuzjowany, z tipesem. I 12537 to jest akurat samiczka z tej ostatniej trzysetki. Bardzo nas to cieszy. Wpuścimy. Ha. Dobre, ciekawe, czy tamten jest mocno kontuzjowany swoją drogą. Zobaczymy. No to super. Także 3 na plus. Pozdrawiamy.